Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony jak zwykle pandolar, a to kolejny materiał z naszej serii Bitwa Widza, czyli serii, w której y, prezentuję wam y, wasze bitewki. Y, I co dzisiaj, moi drodzy? Dzisiaj bitwa kolegi Republic na czołgu Centurion Action ten. I chciałem podziękować tutaj z góry y, również koledze mm, Kamilowi, y, oczywiście Kamil Łośmer, znany, lubiany mój główny moderator, dzięki któremu ta bitewka w ogóle się pokazuje, bo nie zdążyłem jej nagrać i zmieniła się wersja wota, on pobrał starą wersję wota i nagrał mi to, żeby mógł wam to pokazać, także dziękuję ci, Kamilu, bardzo za, y, za pomoc. Y, No i co, moi drodzy, jedziemy sobie tutaj w, w okolice górki. Mamy dość szybki czołg, więc możemy tutaj spokojnie sobie wjechać. I nie ma najmniejszego problemu. Powoli sobie wjeżdżamy. Swoją drogą ciekawa zależność. Spójrzcie, że wśród tutaj naszych sojuszników mamy trzech ziomeczków w mausach na, na Plutonie, nie? Także ciekawe. Teraz łapiemy E B R-a, ładnie dostał. No i niestety kolega nam zasłonił w obiekcie. Pierwszy strzał oddany. No i Arta, no oczywiście, gdyby Arta się nie przywaliła do kogoś na tym kanale, to by było dziwne. Także dostajemy od Arty za trzysta czterdzieści. Na szczęście to batchatynka, także ona jakoś super mocno nie bije. Ale schować się musimy. Ładny strzał teraz tutaj po boczku. Jak Pancera S sto. W te boczki ładnie wchodzi z hitów, także przebijamy bez najmniejszego problemu. Trzy strzały oddane w tym momencie. Jeszcze jakiegoś spota robimy. No, bardzo dobra pozycja. Przeciwnicy też się dziwnie, głupio wychylają. Niemniej, no, żeby zrobić dobrą bitwę, trzeba nie dość, że być dobrym graczem, to trzeba jeszcze robić dobre wyniki. Także, moi drodzy, powoli sobie strzelamy. tysiąc sześćset damage'a. Jeździmy sobie tutaj po tej górce. Szukamy jakiejś okazji do strzału. Myślę, że będziemy polować na tego E V dwieście piętnaście B. Musimy też uważać na Manticore, która była tutaj na przodku. Znaczy na środku, chciałem powiedzieć. E, oczywiście, no i powoli będziemy się gdzieś tu przycelowywać. O proszę, no i jest E V. Mamy dobrą pozycję, przynajmniej jeden strzał od nas dostanie. trzysta trzydzieści dwa niestety nie polosowało. Ale zaraz oddamy kolejny strzał. Teraz wychylamy się boczkiem, żeby się odbił. No i trafiamy jeszcze na Mausa, który nas teraz częstuje bułą za czterysta sześćdziesiąt, także nie za dobrze. Ale już się tu odkuwamy. dwa tysiące sześćset damage'a już mamy w tak naprawdę w dwie i pół minuty od rozpoczęcia bitwy. Już przekraczamy trójkę w tym momencie. Idzie zacnie, idzie zacnie. Teraz się wrogowie odbijają.
No i tak sobie powoli strzelamy, proszę bardzo, tu jeszcze Jagoda się trafiła. No tylko żeby nam teraz nie wypłaciła buły i na szczęście nie trafia, bo jakby trafiła i by jej polosowało, to by mogło być koniec meczu dla kolegi. A tak trzy tysiące osiemset damage'a mamy, a możemy zrobić jeszcze dużo więcej. dwadzieścia tysięcy jeszcze sobie jeździ po placu boju, także jest w co strzelać. Ale tylko skorzystać z okazji. Maus jedzie środkiem. Co tu się stało, mi powiedzcie, że on tam pojechał? Dlaczego? Co go podkusiło? Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, czemu on pojechał na środek Mausem na tej mapie. Jaki był powód tego? Manticora, tu ładnie kolega wspiera naszego lighta. Yy, bardzo, bardzo dobre posunięcie, żeby wesprzeć go tutaj, żeby się nie wywalił. I proszę bardzo, Manticora zdjęta. Robimy pierwszego fraga, prawie pięć tysięcy uszkodzeń, tysiąc osiemset spota. Przełączamy się z powrotem na hity. No i ładnie tego Mausa doimy. Przekraczamy już piątkę. Ale trzeba uważać, arty mogą tu celować. Niemniej ładne punktowanie ten Maus nas nie widzi. Możemy sobie naprawdę fajnie tutaj z tego wszystkiego wyjść. On chce wjechać pod górkę. O, teraz nas zobaczył, mogliśmy oberwać. Niemniej ładujemy na pewno szybciej, także kolega powinien spokojnie oddać jeszcze jeden strzał. Dokładnie tak się dzieje i teraz może się cofnąć. I niestety dostajemy od grilla za siedem pół stówy. Chciałem powiedzieć tysiąca. Przekraczamy barierę sześciu tysięcy uszkodzeń. To jest naprawdę bardzo dobra bitwa. No ale zostaje nam tak naprawdę H P z możliwością przyjęcia jednego strzału od lajcika. Inne czołgi raczej nas na strzała wykończą. I E B R teraz wyparowuje. Mamy spota, nie powinniśmy teraz wychylać, bo to się może skończyć tragedią dla nas. <coughs> Wybaczcie. Jeszcze mnie dusi trochę po, po chorobie. No i teraz tak, mamy albo tam czołgi na dole, które o nas zapomniały, albo polujemy na arcioszkę i na tego Mausa. Intuicja, przełączenie się na hity. Na artę hity niepotrzebne, ale domyślam się, że kolega przełączył się na hity, żeby tego Mausa tutaj, e, przydziabać. No i jak widzicie, zostaje jeden strzał i teraz kolega powinien go wykończyć. Rewelacja, siedem tysięcy dwieście damage'a i drugi frag zrobiony. No siedem tysięcy, bardzo dobra bitwa.
Naprawdę, czapka z głowy. Jeszcze wykończenie E V A, trzeci frag, siedem i pół tysiąca damage'a na naszym koncie. osiem cztery, więc wygrywamy dość sporą przewagą. I raczej nic się tu nie powinno zadziać, więc jedyne co możemy jeszcze pomyśleć to o tym, jak zwiększyć ten nasz wynik. O proszę, Maus się tu na nas czaił, ale my się nie damy, punktujemy go ładnie. Ten Centurion ma całkiem celne działo i to też nam pozwala tych przeciwników tak punktować. I mamy tutaj jeszcze jakiegoś tedeczka, który właśnie wyparował do Grill piętnaście, który nas poczęstował. Tak naprawdę nie wiemy jeszcze, gdzie jest lodówka. A poza tym pozycję znamy. Teraz niestety nie udało się trafić. No i przyjęliśmy strzał, na szczęście za zero. Ładnie w policzek. No ja bym się na tego mausa nie wychylał, to jest duże ryzyko. Może nas przebić nawet po wieży. Ta wieża potrafi odbić, ale, ale ma weak spoty i da się ją przebić, także trzeba uważać. Co by też nie, nie przesadzić. Teraz ładne wychylenie, ładny strzał. No i teraz spokojnie wiemy, że tego mausa dobijemy, więc on się już poddał, zrezygnował. A my robimy czwartego fraga, osiem tysięcy osiemset damage'a. No moi drodzy, to już jest grubo, no. Nikt mi nie powie, że osiem, yy, prawie dziewięć tysięcy to jest słaba bitwa. No, no nie, nie ma chyba takiego. A jak jest, to, to może napisać w komentarzu. Lodóweczka dostaje, przekraczamy dziewięć tysięcy. Jeszcze jeden strzał, tym razem z haeczka, ładnie wykorzystany. I kończymy lodówkę, piąty frag, dziesięć tysięcy czternaście damage. dziesięć tysięcy zrobi, to już jest wow, nie? Cieszę się, że mogę tą bitwę pokazać, jest rewelacyjna. Ale tu przede wszystkim grają umiejętności. Spójrzcie, jak kolega żongluje pociskami, z-, zmienia pozycję na tej górce, wie, kiedy się może wychylić, wie, jak zagrać, żeby odbić. No jak dla mnie sztos i fajny pokaz umiejętności. No ale oczywiście przeciwnicy też robili głupie rzeczy. Ziomki w mausach to w ogóle tam przeciwnika, no to jest inna liga, no koleś mausem co wyjechał na środek mapy, ale żeby zrobić tak dobrą bitwę, wiadomym jest, że yy, wiadomym jest oczywiście, że nie da się za bardzo takiej bitwy zrobić, jak przeciwnicy są rozgarnięci. Trzeba trochę głupoty przeciwników, trochę farta i trochę umiejętności. I czy uda się jeszcze trafić? Udało się za siedemnaście, szósty frag, dziesięć tysięcy trzydzieści jeden damage'a. Elegancko. Rewelacyjna bitwa, także Dziękuję bardzo za podesłanie tej bitewki Republiki, a my przejdziemy sobie jeszcze oczywiście do screenów końcowych. No i moi drodzy, jesteśmy w screenach końcowych. Wygląda to w sposób następujący. M-ki nie mogło braknąć, zwiadowca, ogień skuteczny, duży kaliber i specjalista. dziesięć tysięcy damage'a, sześć fragów, co dało nam tysiąc pięćset osiem bazowego expa. trzydzieści dwa strzały oddane, dwadzieścia dziewięć trafień, dwadzieścia osiem przebić, co pokazuje skuteczność oczywiście naszego tutaj kolegi na polu bitwy. Masakryczne ilości wyszły za amunicję, ale to dlatego, że graliśmy głównie goldem. No ale to się nie ma co przejmować, bo to nie jest czołg pod zarobki, to jest dziesiątka, tu mamy robić wyniki i taki wynik udało się zrobić. Rewelacja, naprawdę, bitewka prima sort, taka, mm, taka. Yy, bardzo fajnie się oglądało, dziękuję Ci bardzo Republik, że tą bitewkę do mnie podesłałeś, bo naprawdę bitwy, gdzie było dziesięć tysięcy damage'a, chyba na kanale jeszcze nie miałem. Także dziękuję Ci za podesłanie tej bitewki, bo naprawdę fajnie się ją oglądało i komentowało. Dziękuję bardzo Kamilowi za to, że pomógł mi tą powtórkę nagrać i dziękuję bardzo oczywiście Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce i subiku na kanale. No i to tyle, moi drodzy. Żegnam się z Wami. Widzimy się w tych kolejnych materiałach. Hej ludziska, piona.